O ilu wiadomo? O siedemnastu. I ciągle dochodzą nowe. Ale właściwie co to za tytani? Oczywiście znamy tytanów takich jak Godzilla, Kong czy Ghidorah, Mothra i Rodan. Wiemy też o Behemocie, Scylli, Mefuzelahu, a w komiksach przybliżono nam Tiamat, Amhuluka i Nakikę. A skoro o komiksach mowa, to zapraszam na mój serwer na Discordzie, gdzie możecie przeczytać te komiksy po polsku lub popisać o Monsterverse, fantastyce, anime, grach czy o czym tylko chcecie. Wracając, nadal nie ujrzeliśmy jeszcze kilku tytanów, o których istnieniu wiemy z filmu Godzilla dwa Król Potworów i to nimi dzisiaj się zajmę. Na pierwszy ogień Yamata no Orochi, bestia o ośmiu głowach i ogonach z japońskich wierzeń. W Monsterverse znajdował się w placówce Monarch dziewięćdziesiąt jeden w górze Fuji w Japonii. Po przebudzeniu przez Ghidorę tytanów wydostał się i ścigał wycieczkowiec po Pacyfiku. Można potem wywnioskować, że potrafi latać lub pływać. Orochi pojawił się w kilku produkcjach Toho, a w Monsterverse najprawdopodobniej także przypomina morskiego gada, choć nie wiadomo, ile ostatecznie ma łbów. Kolejny tytan to Bunyip, placówka dziewięćdziesiąt dziewięć Uluru w Australii. Nazwa pochodzi od stworzenia z wierzeń aborygenów i oznacza diabła lub ducha. Z wyglądu przypomina hipopotama, psa lub morsa, no w każdym razie nie ma ustalonego jednego wyglądu tej istoty. Najczęściej posiada koński ogon, płetwy oraz kły morsa. Właściwie nie wiemy o tym tytanie praktycznie nic. Za to całkiem wyczerpująco w nowelizacji Godzilli dwa został opisany Mokele Mbembe. Placówka siedemdziesiąt pięć Jebel Barkal, Sudan. Nazwa zaczerpnięta od przypominającej zauropoda kryptydy, która podobno żyła w środkowej Afryce. Według nowelizacji ten tytan posiada ogromny, przypominający węża ogon, grube nogi, pięć masywnych pazurów na stopie, zakrzywiony róg na głowie, który emanuje nikłym zielonym światłem. Natomiast jego łeb przypomina słonia bez uszu i z kłami skierowanymi w dół, a paszcza rozwiera się jak u krokodyla, jest wypełniona setkami ostrych zębów. Po przebudzeniu Mokele używał do walki długiego ogona i trąby, którą chwytał kilku ludzi naraz. Pociski nie robiły na nim większego wrażenia, a jego chropowaty gadzi grzbiet zapewnił mu sporą ochronę. Ogon Mokele jest wystarczająco silny i ostry, żeby przepołowić Ospreya i przeciąć piramidę. Następnie placówka siedemdziesiąt siedem w stanie Wyoming, Devil's Tower i Abaddon, nazwany imieniem anioła zagłady i króla szarańczy z Apokalipsy świętego Jana. Według Biblii Abaddon podczas sądu ostatecznego wyłoni się z otchłani bez dna wraz z monstrualną szarańczą, by zadawać katusze ludziom, którzy nie mają pieczęci Boga na czole. Nie wiemy nic o jego wyglądzie ani umiejętnościach, ale lokalizacja placówki, zwana także wieżą niedźwiedzia, może coś sugerować.
Według podań była domem kolosalnego niedźwiedzia lub została nawet stworzona przez niego. Więcej o tym tytanie i kilku innych dowiemy się z nadchodzącego komiksu Monsterverse Declassified. Kolejny tytan to Lewiatan, nazwany oczywiście na cześć potwora morskiego ze Starego Testamentu. Jego odpowiednikiem na lądzie i w sumie przeciwieństwem był Behemoth. Lewiatan hibernował w placówce czterdzieści dziewięć w Loch Ness. Choć nie widzieliśmy go bezpośrednio, w openingu Godzilli dwa widnieje najpewniej jego podobizna. Możliwe, że Lewiatan będzie ostatecznie przypominać jakieś morskie stworzenie, węża, smoka, krokodyla, wieloryba, rybę, węgorza, cokolwiek, chociaż pewnie będzie się też różnić od Tiamat, więc ostatecznie zobaczymy. Miejmy nadzieję, że zobaczymy. A może lokalizacja placówki od razu zasugeruje nam jakiś związek z Nessie? Nie wiem. Aha, w pewnym momencie w Godzilli dwa widzimy też rentgeny podpisane nazwami właśnie tych tytanów oraz dobrze nam poznanych, ale to są jedynie placeholdery. Na przykład Rodan posiada rentgen głowy aligatora, o ile się nie mylę. Tiamat jest z kimś zamieniona. Bodajże Bunyip posiada jej rentgen, więc w sumie to nie jest żadne źródło dla nas. Natomiast w openingu oprócz Lewiatana pojawiła się też podobizna Sekhmet, noszącej imię egipskiej bogini wojny i uzdrowicielstwa, przedstawianej z głową lwa. Według reżysera Godzilli dwa Sekhmet przypomina lwicę lub sfinksa. Obudziła się w placówce sześćdziesiąt pięć w Kairze i zdemolowała pociąg, pozabijała wielu ludzi, a ujęcie to zostało wykorzystane z teasera Godzilli z dwa tysiące dwunastego roku, z Comic-Cona bodajże. Ostatnim tytanem, którego rzeźbę mieliśmy okazję zobaczyć, jest Quetzalcoatl, pierzasty wąż, nazwany na cześć boga z azteckich wierzeń. Podobnie jak wielki wymarły latający gad. Jeśli chodzi o Monsterverse, to Quetzalcoatl przebywał w placówce pięćdziesiąt siedem w Machu Picchu. Podobno z wyglądu przypomina ptaka o kolorowym upierzeniu z dominującą czerwienią. Przywodzi na myśl Feniksa. Jestem prawie pewien, że zobaczymy go w kolejnym filmie Monsterverse. Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę piękny. Zbliżamy się do końca. Placówka dziewięćdziesiąt dwa w Angkor Wat i Tyfon. W mitologii greckiej był makabrycznie wyglądającym potomkiem Gai oraz ojcem potworów, którego bali się bogowie. Natomiast w Monsterverse, Big Surprise, na ten moment nic o nim nie wiadomo. Ostatni tytan to Baphomet, noszący imię demonicznego bóstwa, które czcić mieli rzekomo templariusze w świątyniach zwanych Bafomeriami. Przypominał skrzydlatego kozła, zaś siedzieć miał na ziemskim globie. Hibernował w placówce sześćdziesiąt osiem w Maroku i tak jak w przypadku poprzednika nie wiemy, jak wygląda w Monsterverse. Czy będzie jakimś monstrualnym kozłem? Nie wiem, we shall see.
Na pewno wszyscy zauważyli już tę prawidłowość, że Tytani w Monsterverse, ci nowi, oryginalni, zwyczajowo są nazywani od imion właśnie jakichś bóstw, czy też potworów, bądź kryptyd. I właściwie naprawdę świetnie, że Legendary czerpie z wierzeń, z mitów, z legend, podań. To jest naprawdę dobre zagranie. A, jest jeszcze Tytan Margegr, tylko że znaleziono jej zwłoki zmasakrowane i spalone przez jakiegoś innego tytana w Arktyce bodajże. Szczerze najbardziej ciekawi mnie, jak przedstawiał w Monsterverse Lewiatana, Sekhmet i Quetzalcoatla. A którego z tych niepoznanych tytanów wy chcielibyście najbardziej zobaczyć? Napiszcie w komentarzu. Tymczasem w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć!